Z roku na rok rośnie liczba dzieci i młodzieży potrzebujących pomocy psychologicznej. Tylko w ubiegłym roku udzielono blisko 120 tysięcy porad, a to dwukrotny wzrost w stosunku do 2020 roku. Tym cenniejsze są wszystkie inicjatywy, które zwiększają dostępność terapii dla młodych ludzi czy porad dla ich rodzin. Ofertę bezpłatnych, indywidualnych terapii oraz warsztatów dla rodziców przygotowało Stowarzyszenie Zawsze z Nadzieją. A o jej szczegółach w rozmowie z Tamarą Wacholc, terapeutką rodzinną, psychoonkologiem ze Stowarzyszenia Zawsze z Nadzieją. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ostatnie lata to pandemia koronawirusa, ostatnie kilka miesięcy wojna na Ukrainie i to właśnie w tym specjaliści upatrują powodów rosnącej liczby młodzieży i dzieci potrzebujących wsparcia psychologicznego. Dlaczego według Pani te wydarzenia mają tak ogromny wpływ na młodych ludzi?
Te wydarzenia, o których Pani wspomniała, mocno osłabiły kondycję psychiczną dzieci i młodzieży. Można też to odnieść do nas dorosłych, że tak samo trudno nam sobie radzić z takimi kryzysowymi sytuacjami, a dzieci są tym bardziej w tym pogubione. Poczucie bezpieczeństwa tych dzieci zostało zagrożone, zostały odcięte od kontaktów. Ich codzienność się zmieniła i stąd wzrost liczby właśnie różnorodnych zaburzeń psychicznych, zaburzeń lękowych, depresyjnych u dzieci nawet we wczesnym okresie szkoły podstawowej, nawet u dzieci przedszkolnych, ale najbardziej dotyczy to okresu nastoletniego, kryzysu adolescencji.
To też czas, te ostatnie lata czy miesiące, kiedy młodzi ludzie często mieli do czynienia ze stratą osób bliskich, chociażby właśnie z powodu pandemii koronawirusa. Prowadzi Pani autorski program terapeutyczny dla dzieci, które muszą mierzyć się z takim ogromnie trudnym doświadczeniem. To trudny temat również dla dorosłych. Jakie błędy najczęściej my dorośli popełniamy właśnie w momencie, kiedy odchodzi bliska dzieciom osoba?
Śmierć jest naturalnym procesem. Niestety w dzisiejszym świecie śmierć, cierpienie są tematami tabu i właśnie najczęściej dorośli, rodzice, opiekunowie odsuwają od takich tematów, od takiej rzeczywistości dzieci, myśląc, że je chronią. Natomiast tak naprawdę z dziećmi trzeba rozmawiać na każdy temat, tylko oczywiście brać pod uwagę ich rozwój, etapy rozwoju. I tak samo jest ze śmiercią, z utratą. Dlatego właśnie pomyślałam, że stworzę taki program, który pomaga dzieciom przetrwać trudny okres żałoby. Gdyż oczywiście w tym programie też są spotkania z rodzicami, które ułatwiają opiekunom podejmowanie tej tematyki z dziećmi.
Program właśnie będzie realizowany w ramach takiego projektu Okaż dziecku wsparcie i daj mu siłę i nadzieję w trudnych momentach życia. Będą to spotkania indywidualne z dziećmi, które będą polegać głównie na zajęciach takich wykorzystujących metody arteterapii, bajkoterapię, filmoterapię, rysunek, więc to też będzie taka z dzieckiem zabawa, tak? Nie wprost rozmowa na trudne tematy, bo wtedy o wiele łatwiej wydobyć i ujawnić te trudne emocje. A rodzice...
Być może udałoby się, tak by było najlepiej zapewne, uniknąć wizyty właśnie już na terapii konkretnej, gdybyśmy my, rodzice, wiedzieli, jak rozmawiać z dziećmi właśnie o takim, tak jak pani mówi, temacie, który jest codziennie gdzieś w okolicy, ktoś tak traci kogoś bliskiego, śmierć po prostu.
Oczywiście.
Kiedy zacząć rozmawiać z dziećmi o śmierci? Jak to zrobić?
To znaczy, to jest proces naturalny i najłatwiej poruszać ten temat, kiedy on się dzieje, prawda? Bo ja pracuję na co dzień w poradni psychologiczno-pedagogicznej i czasami przychodzą rodzice, którzy na przykład miesiąc po śmierci dopiero informują, że zmarł dziadek, który chorował, cierpiał, dziecko wiedziało, co się dzieje i nikt z nim na ten temat nie rozmawiał. Rozmawiać trzeba prostymi słowami, prosto. Wyjaśniać dziecku odpowiednio do wieku właśnie to, że śmierć jest naturalnym po prostu takim procesem w życiu człowieka. Życie kończy się śmiercią i też na podstawie właśnie filmów, bajek, które z dziećmi oglądamy, powinniśmy odnosić się do tych tematów, gdyż wtedy najłatwiej i w najbardziej naturalny sposób trafiają one do dziecka. I jak spotka się już z tą sytuacją w rodzinie, to będzie już mu łatwiej.
To, co jeszcze Państwo przygotowaliście, to bardzo cenne warsztaty dla rodziców, którzy być może nie mają jakichś umiejętności wychowawczych. Do kogo one są skierowane?
Warsztaty skierowane są dla rodziców dzieci w wieku i w takim wczesnoszkolnym, a nawet przedszkolnym, jak i do rodziców nastolatków. I mamy do zaoferowania 3 warsztaty. Pierwszy we wrześniu właśnie dotyczy kryzysu dorastania, gdyż ten okres też jest związany z utratą, bo dziecko żegna dzieciństwo i jest bardzo trudno odnaleźć się młodemu człowiekowi w tym okresie.
Następny temat i następny warsztat to październik, kolejny listopad i właśnie w październiku koleżanka też z poradni, pani Małgorzata Kek, będzie mówić o emocjach dziecka, o tym, jak rozmawiać z dzieckiem na trudne tematy, o tym, jak pomóc dziecku wyrażać te emocje, żeby rodzice mieli taką wiedzę i rozwijali swoje umiejętności. A trzeci temat to już temat, który odnosi się do trudnych zachowań dzieci, bo czasami na sytuacje kryzysowe, traumatyczne, a też na zwyczajne, codzienne ze szkoły dzieci reagują trudnymi zachowaniami. Z takimi trudnymi zachowaniami właśnie przychodzą do poradni rodzice przysłani przez szkołę. I właśnie jak należy postępować z dziećmi, jak reagować, jakie stosować metody, żeby nie stracić kontaktu dobrego z dzieckiem, bo to jest podstawa, mieć dobrą relację ze swoim dzieckiem, a także zareagować właściwie i nauczyć to dziecko odpowiednich, konstruktywnych form radzenia sobie ze stresem, z trudnymi sytuacjami, z taką traumą.
Na warsztaty pokazywaliśmy Państwu adresy mailowe, bo na warsztaty trzeba się zarejestrować.
Tak samo na terapię, tak, tą indywidualną też się trzeba zarejestrować.
Liczba miejsc jest oczywiście ograniczona, ale na pewno warsztaty to bardzo wartościowe, warto z nich skorzystać. Bardzo dziękuję za rozmowę. Tamara Wacholc, terapeuta rodzinny, psychoonkolog ze Stowarzyszenia Zawsze z Nadzieją, była naszym gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.